I co, masz normalnie lekcje, czy masz z...
Zdalnie.
Zdalnie?
Nie, no, normalnie, ja tylko zdalne przywitanie miałem mieć, ale nie pykło im, słuchajcie. Yy, pani nasza jakby nie było i kurde nie było przywitania roku, ale lekcję mam normalnie, niby tak ma być, ale zobaczymy na jak długo, nie?
Jasiek, powiedz mi, co masz z chemii.
Yy, ja czwóreczkę miałem.
Ło, to słabo.
Ale chłopie...
A myślałem, że będziemy się lubić.
<laughs>
Lubić.
<laughs> O, nie.
A co z Polaka masz? Co z Polaka masz?
No słychać.
Dawaj, jedziemy z nimi, duchu. Teraz masz zabijać.
Dobra.
O kurwa, mam mało H P.
Ej, mamy dwóch na PlayStation.
Dobra.
To wystarczy teraz w lewo, w prawo uciekać i...
A może biegniemy jedną ścieżką zawsze, co? Czy nie?
Plecy, plecy masz?
Yy, jedną?
Nice.
Różnie będziemy robić.
Znaczy nie wiem. Dobra, różnie będziemy robić.
Dobra, fokus, bo gramy na pewno z nimi.
Fokus.
A słabiaki, kurde
Kurpi, możesz mi ten...
Ja mam fokus i streamuję znowu.
jakieś...
Możesz mi podpowiadać.
Jak ja gram?
Ej. Serduszka ten. Przynoszą szczęście, musisz rysować.
Dobra, wyklikałem gościa.
Widziałeś?
Jest z lewej, widzę go. A nie, nie wiem, nie wiem.
Kurpi, popatrz na mnie. Popatrz na mnie.
No.
Serduszka.
Jakie serduszka?
No zobacz. A, ty nie widzisz. Dobra. Spray. Dobra, gramy.
Jest tutaj za tym, za ciężarówką, na pingu. Obity.
Do dopingu chyba.
Brawo.
Dobra.
Kurwa, dostałem.
Ty, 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 ty.
Ej, oni mają wspomaganie jak nic.
Pyk!
Bum. A go odrzuciło. O nie.
No strzała. Dobra.
Pompy nie umiem z Magnuma.
Słuchaj, e, na spokojnie.
Sorry, ale...
Chłop bez H P jest.
No ja też. Tyle samo mamy.
Dobra.
Ej, mam utratę pakietu.
Ale łeb. Ale łeb trafiłem.
To, to...
Jest tam. Nice. I myk!
Flaga.
Dlaczego przegrałem?
Prosto.
Jaka flaga?
Ale mordę dostał.
No flaga, flaga jest. Jeśli się nie zabijecie, tam...
Zabezpieczyli.
Aha, no zajebiście.
Jak gułak.
Mhm.
Dobra, to pierwsza runda. Damy im fory. Obił mnie.
Nie, duchu, nie możemy przegrać z PlayStation.
Ale oni mają wspomaganie.
Mają wspomaganie to mocno.
Ale dostałem. Na blisko.
In the middle.
Daj go gdzieś. Prawa. <laughs>
No!
To jest fuck.
A już się wkurwiam, nie?
Duo.
Aj.
A. Który misza? Pyk! Bioderko.
O nie, nie lubię tego. Ej, mam utratę pakietu dwadzieścia procent. Nie wiem czemu.
O, Scar.
Ej, on mnie widzi, a...
Jeden śpi.
Pięknie.
Jeden jeszcze za mną, tutaj gdzie tamten był.
O, się zdenerwował.
Jest!
Misza, granaty, pamiętaj, granaty są bardzo ważne na tej rozgrywce, nie?
Yeah, baby.
No, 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 no. <laughs>
Dobrze.
Zraszowałem go.
Że gość się skasował.
Sorry.
Kurwa.
Okej.
Jest?
Dobrze. Drugi ma, widzisz, sześćdziesiąt osiem. Trzy strzały.
Jest?
Tu przy mnie! Po prawej duchu! O matko!
A ja zabiłem. Zabiłem. Zabiłem jednego i nie zabiłem mnie.
Dobrze, Misza, super. Bardzo ładnie.
Im trzeba, im trzeba robić plecy, wiesz?
Mamy cztery dwa dla nas.
Ale to Akimbo to jest do dupy, ja nie chcę tym grać.
Ale fart.
Dobra, Miszu, słuchaj, teraz wybiegasz mocno do prawej i patrzysz, wcelowujesz się koło ciężarówki ich, żeby gościa zdjąć.
Patrzę.
A jak ci się nic nie pojawia, no to się ruszasz, nie? Kosmos.
To co?
Dobrze, dobrze, właśnie.
Pięknie.
Mam, mam, jeden śpi.
To pewnie z lewej będzie, co?
Możliwe.
E, po lewej stronie, na niebieskim marku.
Wjeżdżam, wjeżdżam do niego na teren.
Kurwa, miałem go już.
Nie no, co za nuby jebany nas jadą.
Z lewej się czaił w rogu z lewej.
No, no nie ład, tylko tak, gość.
Nice.
Leżysz. pięć dwa dla nas.
Panowie, jak tam u was?
cztery jeden.
Tupę?
Aha.
To pany, wygrajcie coś.
Kurwa.
Ale ten, utratę pakietu mam.
Oj.
Kurde, Deutschland, Deutschland.
No i raszujemy, raszujemy lewą, raszuję, rasz lewą.
Aj, kurde, sorry. To jeden dziad.
No i padłem.
Jeden śpi.
Dobrze, dobrze.
O, no, no, no.
Nie no, co za... Oni są jakieś...
Nie.
Aj, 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 aj.
Sorry.
Gdzie on jest?
Szkoda, że go nie siekłem, kurde, to by się tak zdenerwował, chłop.
Nie wiem, duchu. Po prawej! Tu w lewo, za tobą!
<laughs> W stopę walnął.
Kurwa.
I koniec imprezy. P dziewięćdziesiąt.
<laughs>
Misza, wychodzisz i walisz full auto, nie?
Tak.
Pojeżdżają nas jak...
Bo tu się każde obicie liczy.
O, snajperka.
To jest snajperka? To nie jest snajperka.
Co to jest? Ej, oni mają naprawdę wspomaganie.
No mają wspomaganie aima, no. Żeby mieli to jakiekolwiek szanse.
No to dzięki, ale my nie mamy.
Widzisz, jak Irek ma, kurde, przewalone, nie? Nie jest slow wcale, chociaż... Jest na blisko, Misza, kółka kręcicie. Nice.
Widziałeś?
A, fuck you guys.